Czasami życie zabiera nam coś, czego bardzo się trzymamy. Może to być zagubiony przedmiot, niedokończony projekt, a może nawet marzenie. Szukamy, złościmy się, zastanawiamy, dlaczego właśnie teraz i dlaczego w ogóle ja. W bajce o kaloszku bohaterka odkrywa, że czasem trzeba po prostu odpuścić i to wcale nie jest porażką. To moment, żeby zebrać siłę na coś nowego. Nie wszystko musi wrócić od razu i nie wszystko w ogóle wraca. Może to zgubienie otwiera nam szansę na coś naprawdę lepszego, albo otwiera ją znalazcy zagubionej rzeczy, bo jak wiemy, w przyrodzie nic nie ginie. Dlatego bajkę kończę pytaniem, czy w przyrodzie wszystko odnajduje swoją drogę i nutką nadziei. A chwilę później, uśmiechając się, Bardo poczuła, że but kiedyś na pewno gdzieś tam się znajdzie.